Dzień dobry Państwu, Konrad Smuniewski. W dzisiejszym programie chciałbym zaprosić Państwa do zabawy przedwyborczej, która polegać będzie na odgadywaniu, kto wypowiedział dane słowa. No, ma być to takiej trochę śmiesznej konwencji, jednak trochę bardziej poważnej niż te gry i teleturnieje. Tak więc będzie 5 pytań, jeżeli spodoba Wam się, zrobię więcej. Zostało jeszcze kilka dni do wyboru, w związku z czym jest jeszcze na to czas. A jako że w tej chwili jest późny wieczór i mogę skupić się też na tym, żeby coś stworzyć, nie tylko dla siebie, postanowiłem właśnie zrobić taki, można powiedzieć, właśnie teleturniej, tak? Teleturniej bez nagród niestety, nie tym razem. Także zaczynamy. Pierwsze pytanie do Państwa, coś prostego na początek. Jeden z polityków powiedział tak o PSL-u. Można powiedzieć, że jest to zorganizowana grupa przestępcza. I do wyboru A. Jarosław Kaczyński, B. Krzysztof Bosak, C. Paweł Kukiz, D. Adrian Zandberg. Jeżeli ktoś chce czas na przemyślenie, to proszę zatrzymywać. Jaka jest prawidłowa odpowiedź? Oczywiście Paweł Kukiz, czyli C. Paweł Kukiz. Drugie pytanie. Kto powiedział słowa? Nie chcę Polski, w której homoseksualiści byliby prześladowani i nie mogli żyć w związkach prawnie uregulowanych. Polityk którego ugrupowania to powiedział? Będzie prościej. A. Platformy, B. PiSu, C. PSL-u, D. SLD. I tutaj pewnie niespodzianka dla wielu. To powiedział polityk, uwaga, jakiego ugrupowania? Otóż to powiedział polityk ugrupowania Prawa i Sprawiedliwość, B. Pewnie nie było to zbyt proste, ponieważ ta partia jakby nie kojarzy się z takimi radykalnie społecznymi postulatami lewicy. Ale jednak nie tylko jakby przekaz TVP jest ważny, ale też to, co mówią ich politycy poza studiem TVP, które raczej jest skierowane do konserwatywnych wyborców. Ale nie przedłużając. Kto powiedział te słowa na rocznicy pacyfikacji studentów 68? Polska jest ojczyzną dwóch narodów. Jest ojczyzną narodu polskiego, jest ojczyzną narodu żydowskiego. I nikt nigdy tej prawdy z polskiej historii nie wymaże. Powiedział to A. Michał Szczerba, B. Rabin Schudrich, C. Bronisław Komorowski, a może D. Jarosław Gowin.
No tutaj też może być trudno, prawda? Ale odpowiedź D. Jarosław Gowin. Jeden z najbardziej prożydowskich polityków w Polsce. Zresztą chyba sam się tak określa. I teraz czwarte. Kto powiedział te słowa? Sam fakt strzelania do prośnych loch jest bandytką. To jest tak, jak Bandera kiedyś robił i jego UPA z Polakami. A. Władysław Kosiniak-Kamysz. B. Mariusz Błaszczak. C. Paweł Kukiz. A może D. Robert Biedroń. Otóż te słowa powiedział nie kto inny jak Paweł Kukiz. Odpowiedź C jest prawidłową odpowiedzią. I piąte, ostatnie pytanie. Kto powiedział słowa o przekopie Mierzei Wiślanej? Skoro natura tego przekopu nie zrobiła, to wydaje mi się, że to nie ma sensu. Gdyby natura chciała, żeby tam był przekop, to by był. A. Ryszard Petru. B. Kidawa-Błońska Małgorzata. C. Barbara Nowacka. D. Aleksander Kwaśniewski. Dość głupawe słowa, które zostały wypowiedziane przez Małgorzatę Kidawę-Błońską. Także prawidłowa jest odpowiedź B. Tym, którzy odpowiedzieli na każde pytanie poprawnie, naprawdę gratuluję, ponieważ nie są to jakby proste pytania. Te cytaty nie były cytatami z pierwszych stron gazet. W związku z czym popisała się naprawdę wielką wiedzą z polityki. Osoby, które odpowiedziały na mniej, tak, to i tak wielki szacunek, że podjęły się tak ciężkiego zadania, żeby odpowiedzieć na dość naprawdę trudne pytania. Zapraszam do komentowania, czy podobało się, czy nie podobało się, czy robi coś takiego, czy nie robi, czy jest sens, czy nie ma sensu, a może jakoś to zmienić, może przedłużyć, skrócić, cokolwiek Wam się nasunie na myśl. To jest robione z myślą o wyborcach, o osobach zainteresowanych polityką, o osobach, które chciały jakby no po prostu wziąć udział w takim przedsięwzięciu. Proszę o komentarze, proszę o polubienia, o subskrypcję na kanale i tak dalej. Bardzo dziękuję. Życzę w takim razie miłego dnia wszystkim.